Are you ready for the? Huh? Are you ready for the comeback? You know we don't want that. Let me see them hands up all the way front back. Yeah, this the comeback. Are you ready for the comeback?
Słuchajcie, witamy serdecznie po pierwszym dniu finałowej rundy Ligi Młodzieżowej. Stanisław Konarzewski.
Maciej Cylupa.
Dzięki, nie pomyliłeś się, super. Myślałem, że powiesz Maksiu.
Nie ma szans.
Dobra, słuchajcie, ym, ciekawy dzień. Wyglądało na samym początku, że będziemy mieli tutaj niezły rollercoaster, że wszystko się y, podwraca i wyglądało to, napisałem gdzieś w którymś komentarzu, że po drugim wyścigu dzisiaj, po drugiej serii, czy po czwartym wyścigu, y, w rankingu całego sezonu, jakby się te regaty skończyły, była między, różnica między pierwszą a piątą były tylko dwa punkty. Nam się mega skompresowało, bo P G Racing i H R M zaczęły fatalnie.
Wszyscy zaczęli fatalnie, jeszcze Yacht Klub Gdańsk Junior <laughs> dorzuciłbym do tego grona.
Nie, Flota Gdynia nie zaczęła fatalnie. Flota Gdynia zaczęła jak z nut.
Okej. Wszyscy z czołówki zaczęli fatalnie. Natomiast tak, początek dzisiejszego dnia zaskoczył nas po pierwsze tym, że z przodu widzieliśmy Yacht Klub Gdańsk, ale wcale nie Junior, tylko Jów.
Nagle.
Czyli drugą ekipę, która miała od dawna problemy. W pierwszych dwóch wyścigach zanotowali miejsca jeden dwa. I kiedy robiliśmy wywiad z Niną Janowicz, sterniczką Yacht Klubu Gdańsk Jów, której możecie aż tak dobrze nie kojarzyć jak Nataszy, która zdobyła nasze serca na pierwszej rundzie. Kiedy <laughs> robiliśmy wywiad z Niną i zapytaliśmy, no jak się czujecie, to wasze pierwsze zwycięstwo w ogóle w młodzieżowej lidze żeglarskiej ever, a Nina, my zawsze się staramy płynąć jak najlepiej. <laughs> Więc no fajnie, cieszymy się, no bo pływają coraz lepiej i zajmują miejsce piąte. Warto też wspomnieć, że dzisiejszy dzień zakończyliśmy z zupełnie innym kierunkiem wiatru niż rano.
Ale poczekaj, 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 bo musimy powiedzieć, musimy powiedzieć o, o Kubie Widachewcie.
Ale do tego dojdziemy.
Dwa starty pierwsze yy, i dwie jedynki. Yy,
Odpal wczorajsze studio. Kto mówił o tym, że A M W sobie zacznie lepiej radzić?
no oczywiście, tak, ty, tak.
No tak, tak. Ale o wpadek nie wypominaj.
Yy, natomiast dla porównania, natomiast dla porównania H R M miejsca pięć cztery, yy, P G Racing miejsca pięć pięć.
<laughs>
Yy, no i Yacht Club Junior, czyli medaliści, miejsca cztery sześć. Co wtedy myślałeś sobie, yy, Stachu?
Myślałem sobie, że po raz kolejny dałem się wpędzić w kozi róg, jeżeli chodzi o sport, bo sport, niezależnie jaka to jest dyscyplina, jest nieprzewidywalny i jeżeli mówisz, że jakiś scenariusz jest nierealny, to znaczy, że on się może spełnić. I nie, jakby po raz kolejny się złapałem, że chyba jednak nie mam, bo przyjeżdżałem tutaj, myślę, nie no, te medale rozdane między trzema zespołami, zresztą tak też może nonszalancko zadawałem pytania pozostałym zespołom, o co będziecie walczyć, tak?
Że nie masz respektu dla sportu. <laughs>
A, a tutaj okazało się, że ta liga młodzieżowa nam się mega skompresowała. Zobacz, tak naprawdę jedynymi outsiderami podczas tej rundy Są Centrum Żeglarskie Szczecin e, i Magmy Helinki. Okażetu e, nie wliczyłem w to grono, chociaż też powinienem. Reszta e, rotowała się na wysokich miejscach. Oczywiście przeplatała z dużo gorszymi. Ale zobacz, mamy dziesiątkę mega dobrych załóg, które każda potrafi wygrywać wyścig, być z przodu.
E, tak, zrobiło się ciekawie. E, ta, cieka ta, ta końcówka sezonu na razie zaskakuje mnie bardzo pozytywnie, bo się okazuje, że ta liga, która wyglądała, że będzie tak mocno poukładana i jest jakieś tam, nazwijmy to, hierarchia tych zespołów, okazuje się, że tak nie jest. Jakby ta, ta reguła, która była w lidze od samego początku, a już na pewno przez ostatnie pięć sezonów, kiedy, kiedy pływamy na R S-ach, czy końcówka potem też na, na Delfiach i na Tomach, kiedy powstała pierwsza liga, no zawsze zaczęły nas zaskakiwać tym, że to, co wydawało się pewne, wcale nie do końca nie jest pewne, że jest ciasno i większość sezonów rozstrzyga się ostatnimi wyścigami. Nawet nie rundami, tylko ostatnimi wyścigami sezony się kończą. I ta, ta pierwsza liga, znaczy ta liga młodzieżowa, jak żeśmy ją zaczęli, mówię, kurczę, no to będzie jednak rozjazd, nie? Jednak będzie wyraźnie widać, że to tam jest podział, bo to trzeba musi dojrzeć. To już dojrzewa. To już mamy trzecią rundę i ta prawidło ligi, że ta liga się kompresuje, ściaśnia, poziom się wyrównuje, wszyscy nauczą, uczą się jeździć w tym formacie na ciasno, na, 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 na małych startach, na krótkiej trasie. To wszystko się tutaj spełnia. Szybko, już szybko. I poziom rośnie. Bo patrz na Lamelkę. Lamelka zrobiła, to jest w ogóle y, ukłon dla całej załogi. Gratuluję, Krzysiu Ciemny, menedżer zespołu, Igor Tarasiuk, trener.
No właśnie, to jest może ten element.
Igor Tarasiuk, trener. Popływali sobie w kwietniu, byli zszokowani jakością, jakby, którą Igor im y, wtedy przelał w serca. Zrobili sobie trening tutaj jeszcze, w Gdyni chyba trenowali chyba też, potem trenowali tutaj chyba z raz. I teraz ja widzę, Igor przyjeżdża, patrzę, z kim pływasz, z Lamelką. I ja patrzę na wyniki, to nie ma lepszej rekomendacji na to, jak można szybko zbudować e, umiejętności. Bo oni zaczynali z poziomu absolutnie nie dającymi szans na walkę tutaj z H R M-em, P G Racing czy z Implagiem, a, a oni są przed Ewą Lewandowską. Chłopaki, którzy po prostu, Igor wlał w nich po prostu wiedzę, wsiadł z nimi na łódkę, nauczył i to pokazuje, to jest, nie chcę tutaj apetować jakimiś wielkimi słowami, ale to jest piękny przykład, że można szybko y, nauczyć się żeglowania tego typu jachtach w tym typu formacie, tylko trzeba skorzystać z wiedzy ludzi, którzy coś o tym wiedzą.
Wykorzystał ich potencjał żeglarski. Tak.
Bo samo odkrywanie Ameryki y, kończy się tak, jak, przepraszam, teraz uderzę własny bębenek, jak y, załogi szczecińskie, które y, myśleliśmy, że będą znaczyć więcej, a niestety są z tyłu tabeli, nie? Y, więc takie mam wnioski. Może szumne, no.
No, po swoich to można jeździć, także spokojnie.
Ja już skończyłem dzisiaj, na razie.
<laughs> O to pa. Ale teraz naprawdę mógłbyś wyjść, jakby to by było coś ciekawego, bo my tak, wiesz, wczoraj niby kończymy te studio.
Dobra.
O, doczekałem się.
Wróci.
Ja już swoje powiedziałem, nie? E, e, Stachu skończy, bo ja już więcej nie powiem, co powiedzieć. To jest dla mnie podsumowanie dnia. E, trzeba trenować.
To papa. Doczekałem się, w końcu naprawdę wyszedł. Jakby jestem zajarany. Dobra, to powiem, powiem wam o reszcie e, tabeli. Lamelka Kartuzy. Powiedzieliśmy, miejsce trzecie. Miejsce czwarte Inplug Sailing Team i to była załoga, która mogła spokojnie po dzisiejszym dniu prowadzić. Gdyby nie wyścig numer, flight numer sześć i wyścig we flighcie numer sześć, w którym pięć z siedmiu łódek było na falstarcie i trzy się nie wróciły. W tym Inplug, który za, zaliczył O C S a, czyli aż osiem punktów, bardzo mocno ich to pociągnęło. A tak mogli po dzisiaj prowadzić. O Jacht Klubie Gdańsk już sobie już powiedzieliśmy, o K S Iskrzem W Gdyni sobie wspomnieliśmy. Gdyby utrzymali ten początek regat taki dynamiczny później, to, to byliby na zdecydowanie lepszej pozycji, bo, bo w ostatnim wyścigu byli ostatni. Są na szóstym, a, a mogli być spokojnie również na podium. Załoga, która tak może cicho przebrnęła przez ten dzień i, i miejsca w ogóle średnio dobre, od dwa do pięć, natomiast zauważmy, bez żadnej bardzo dużej wtopy. Ani jednego ostatniego miejsca, ani jednego O C S a. To jest Yacht Klub Sopot, którzy, mam nadzieję, rozpoczęli udowadnianie nam, że należą do czołówki i jutro silny wiatr, zobaczymy, co, co będą w stanie pokazać. Yacht Klub Gdańsk Junior. Tutaj mam dwa słowa tak naprawdę. Maciek przejechał się po swoich, to, to ja mam krótką wiadomość dla mojej ekipy, bo, bo pływa tam moja dziewczyna Dominika. Nie masz niczego, dopóki tego nie zdobędziesz. I z tą mentalnością trzeba żeglować. Każda załoga tutaj pokazuje, tak naprawdę od Politechniki Morskiej Szczecin w górę, ale nawet taki O K Z też miał dzisiaj lepsze momenty w wyścigach. To jest zresztą załoga, która była czwarta w rankingu przed tymi regatami. Jeżeli każda załoga w tej lidze ma tak wysoki poziom, to niczego nie można brać za pewnik i osiem punktów przewagi, siedem punktów przewagi w rankingu to wcale nie jest aż tak dużo, jak się okazuje. Podczas tego dnia wielokrotnie w tabeli mieliśmy taką sytuację, że Yacht Klub Gdańsk Junior, który był pewniakiem do brązu, czy srebra, czy nawet Mistrzostwa Polski, go nie miał. I tak też może być na koniec, więc to jest nauczka, na razie bezbolesna. Na razie to Yacht Klub Gdańsk Junior cały czas jest w bardzo komfortowej sytuacji, ale w ostatecznym rozrachunku trzeba o tym pamiętać. Każdy wyścig liczy się osobno, każdy bok liczy się osobno i, i, i z tym zostawiamy Yacht Klub Gdańsk Junior. Nauticus Olsztyn trochę nie, nie wykorzystał swoich szans dzisiaj. Słaby początek regat, bo, bo byli ostatni. Potem równo. Nie tracą aż tak dużo, bo do miejsca piątego tylko, tylko cztery punkty, więc to jest jak najbardziej do nadrobienia. Odjeżdża nam ta czołówka od H R M-u po, po Inplug.
W dolnej części tabeli mamy także Politechnikę Morską Szczecin. Tutaj powiem szczerze, trochę więcej się po Jeremim Dąbrowskim spodziewałem. Zapytałem go, jak przełożyć ten progres, który wykonali w Gdyni na regaty w Pucku. I nie wiemy do końca, jak to zrobić i chyba oni też nie wiedzą, bo, bo są dziesiąci. Olsztyński Klub Żeglarski to jest największa, e, największy zawód dla mnie i chyba dla, dla nas wszystkich, bo chłopacy przyjeżdżali tutaj z czwartym miejscem, Bartek Żmudziński wraca na pokład. Pytaliśmy go też, co da załodze. No na razie chyba nie dał za dużo, bo, bo jest jeszcze gorzej niż w Gdyni, więc tutaj od początku sezonu raczej, raczej regres, brak progresu. O Mechelinkach sobie jeszcze nie mówiliśmy, ale to jest fajny temat, żeby sobie wspomnieć. Mechelinki, pomimo najgorszych wyników oczywiście we flocie, miejsca ostatnie i nawet falstart, przebojowo nie boją się pływać i mają bardzo fajne podejście i tego podejścia nawet nie tyle, co życzę wszystkim załogom, co jestem właściwie szczęśliwy, że w lidze, w której są praktycznie sami moi rówieśnicy, że takie podejście jest. Dzisiaj podpływaliśmy do nich na live streamie, pogadaliśmy sobie i bardzo się cieszę, cieszę się, że tak jest. Mam nadzieję, że Karaweli, której, której z nami nie ma, doświadczymy jej, zobaczymy w kolejnych rundach. Maciek wraca? Skończyliśmy już nagrywać, wiesz?
Już skończyłeś?
Tak.
<laughs> Dobrze, mam nadzieję, że coś powiedział fajnego.
Już Wojtek już nic nie nagrywa.
Nie?
Nie, to jest koniec.
Aha, dobra, no to fajnie.
Nie, żartowałem.
Już mówiłeś o prognozach na jutro?
Nie.
Jutro podobno ma wiać.
To fajnie, bo dzisiaj mieliśmy problemy, może nie z siłą, ale z kierunkiem, dużo kręciło. Chcecie godzinę kręcącego wiatru zobaczyć, to otwórzcie sobie naszego live streama.
Dokładnie, mieliśmy się, słyszeliśmy, żeby zdążyć na live stream, spóźniliśmy się na pierwszy start, odwołali, potem jeszcze trzy następne odwołali, a potem czekaliśmy godzinę, żeby puścić normalny wyścig, więc fajnie było. E, promocja żeglarstwa przez duże Ż. I P. <laughs> Dobra, jak jutro?
Pięknie będzie.
Kto wygra?
Dużo wiatru z północy, więc ja dalej, jeżeli musiałbym, to H R M Politechnika. Mieli słabszy początek regat, ale, ale są rozpędzeni.
Dobra, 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 dobra. Kto wygra całą ligę?
Ehm, <laughs> serce, serce mówi Politechnika, rozum mówi H R M. Ja myślę, że H R M.
Myślę, że H R M. H R M w tej chwili jest na miejscu drugim w rankingu, ma punkt straty do Polibudy. I to są dwie załogi, które jedynie się liczą. E, jak spojrzymy na tabelę wyników, to P G musiałoby spaść za lamelkę. E, to nie jest nierealne, bo jest punkt różnicy, ale myślę, że to jest jednak niewykonalne.
Nie.
Myślę, że Kosmal nie da sobie tego wyrwać.
Myślę, że w takich warunkach obydwaj z Kubą Gołębiowskim będą prowadzić swoje załogi tak, że nie dadzą innym szans.
Myślę, że Kosmal nie zaryzykuje y, niczego więcej poza tym, żeby dojechać na drugim miejscu w tych regatach za Kubą i dowieść złoto w całym cyklu, bo to się, to się liczy.
No tak, no.
Kropka. Więc ja myślę, że P G Racing, y, więc twoje serce nie będzie krwawić.
Oby tak było, życzę sobie tego. No i cóż.
A Kuba może mieć do siebie pretensje o to, że, y, że przespał pierwszą rundę.
Zobaczymy. Czas pokaże, niczego nie zakładajmy. Dzisiejszy dzień ładnie nas już zaskoczył, także... Natomiast mam śmieszną rozkminę, wiesz? Jak ktoś sobie odpali początek tego studia i przewinie na koniec, to może się w ogóle nie skapnąć, żeby nie było.
Ale poczekaj, myślałem, że mnie sam z sobą rozkmina, jak mnie nie było.
Nie, no to dopiero jak wróciłeś, to do, do mnie uderzyło, że jak, jak teraz wróciłeś i ktoś ogląda tylko początek i koniec, to może w ogóle przegapić tą najciekawszą część studia.
No jak zaczynasz, ważne jak kończysz, Stachu, wiesz, to tak jest może i mało istotne. <laughs> Słuchajcie, jutro robimy live'a. O której, Wojtek, robimy live'a jutro? O czternastej live jutro?
czternasta trzydzieści będziemy próbować, e, około godziny pewnie czternastej pięćdziesiąt, piętnastej zacznie się wyścig finałowy.
A robimy go na Face'a i na YouTube na raz?
Nie, robimy go tylko na YouTubie, ja jestem zbanowany z Facebooka, nie mogę się tam pokazywać.
Ale ja mam, więc może zrobimy go na Face'a. Dobra, na pewno na YouTubie, słuchajcie, jutro. YouTube Polskiej Ligi Żeglarskiej, czyli dawno O C S.
Tam bądźcie na pewno.
Tam macie na pewno, robimy jutro live'a z tego wyścigu z nową technologią. Wojtek nam tu tchnął nową energię. Tak jest, to no za kamerą tam wydziwia. Więc tak, Geronimo jest, więc robimy jutro live'a, śledźcie, bo się będą testować pierwsze historyczne medale Młodzieżowej Polskiej Ligi Żeglarskiej, czyli Młodzieżowych Klubowych Mistrzostw Polski.
Klubowych Młodzieżowych Mistrzostw Polski.
Tak jest, w żeglarstwie.
Obserwujcie.
Już nie P Z Z. Pa.
Are you ready for the? Huh? Are you ready for the comeback? You know we don't want that. Let me see them hands up all the way front back. Yeah, this the comeback. Are you ready for the comeback?